Zbuduj dom z bloku żużlu z własnymi rękami. Technologia i instrukcje konstrukcyjne. Etapowe budowanie budynku z bloku żużlu jest naprawdę prawdziwe nawet niedoświadczonym nowicjuszem. Do It Yourself Foundation podstawa wsparcia całego domu zależy od jego projektu i siły. Jak myć rozciągające błyszczące sufity? Oczywiście nie można zadzwonić do pokoju z błyszczącym sufitem prostego i szarego. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Dzień po dniu jest popularnością rozciągłych sufitów. Być może po prostu nie istnieje na rynku innych materiałów, które są w stanie uczynić struktury napięcia przyzwoitą konkurencję. Ale dzisiaj nie będziemy mówić o najbardziej rozciągających sufitach, ale o tym, jak ważny jest poprawnie wybór lamp do filmu PVC. W końcu możesz zainstalować nie wszelkiego rodzaju lamp, a jedynie spełniać określone wymagania dotyczące wyglądu, mocy i zawartość, cechy sufitu rozciągającego oświetlenie. Planując oświetlenie, z pewnością chcesz, aby było ono jednolite, aby światło nie było zbyt jasne, nie zniekształca kolorów, nie obcinaj oczu i nie zakłócaj postrzegania środowiska. Czy warto przypomnieć sobie, że światło Illich, znane wszystkim, jest zawieszone pod sufitem w kasecie karbolicznym, nie może spełniać wszystkich wymagań. Ale oprócz tego nawet najbardziej spektakularny żyrandol nie da pożądanego oświetlenia, przyciągnie on tylko nadmierną uwagę i nadal nie będzie możliwe uniknięcie stosunkowo ciemnych zakątków w pokoju. Wszystkie powyższe problemy można wyeliminować przy użyciu takich reflektorów do sufitu rozciągającego, które pokazano na wideo. Lampach do sufitów rozciągających. Pewne i wysokiej jakości oświetlenie obszaru roboczego w kuchni, uspokajające miękkie światło w obszarze rekreacji salonu, brak ciemności i wygodne środowisko dla oczu jest w pełni osiągalne, pod warunkiem, że ten wyjątkowy różnorodność lamp. Podświetlenie sufitu rozciągającego w zintegrowanych reflektorach jest wykonywane zgodnie z jedną zasadą. Struktura podtrzymująca zwana stojakiem jest początkowo przymocowana do podstawowego sufitu, na którym następnie utrzymają się zbudowane elementy, i dopiero po rozciągnięciu płótna znajdują się otwory o wymaganej średnicy, które są ustalone za pomocą pierścieni wzmacniających. Następnie pierścień izolacyjny ciepła jest przyklejany w razie potrzeby i zainstalowany jest światło reflektorów. Odmiany lamp do tkaniny rozciągającej. Popularność reflektorów stale rośnie, ich różnorodność staje się szersza. Większość lamp używanych do oświetlania tradycyjnych sufitów i oświetlenia w domu jest również odpowiednia do sufitu zawieszonego. Z natury mocowania lampy do zawieszonych sufitów to dwa odmiany, z wewnętrzną i zewnętrzną lokalizacją żarówki. Jakie są lampy? Podczas rozmieszczenia zewnętrznego żarówka znajduje się poniżej poziomu sufitu rozciągającego i jest oddzielona od niego platformą. Lampy napowietrzne mają tę samą metodę montażu, co tradycyjny żyrandol jest bardziej preferowany, ponieważ żarówka nie znajduje się w zamkniętej przestrzeni i jest wystarczająco szybka. Takie lampy nie wpływają na czas sufitu, jest lepszy i jaśniejszy, ponieważ mają szeroki kąt dyspersji, jedzą mniej wysokości sufitu rozciągającego z powodu zewnętrznego umieszczenia żarówki. Być może wśród wad lampy napowietrznej można zauważyć następujące. Ochronny wałek termiczny nie zamyka lampy. To nieco psuje estetykę. Żarówka o wewnętrznej lokalizacji jest ukryta powyżej poziomu tkaniny rozciągającej i prawie nie wystaje za jej poziomem. Zbudowane lampy do zawieszonych sufitów są zamontowane tak, aby obudowa wraz z żarówką wbudowano w rozciągającą tkaninę, a tylko niewielka, widoczna część skrzynki zwana pierścieniem dekoracyjnym lub szklanką ochronną plafonera jest widoczna na zewnątrz sufit. Lampy z wewnętrznym umieszczaniem żarówki są mniej zalecane do instalacji. Żarówka znajduje się wewnątrz sufitu rozciągającego, co wpływa na proces chłodzenia, a także sam sufit i termol. Spiczaste lampy mają wąską wiązkę światła, która nie pozwala na oświetlenie dużego obszaru. Dzięki niewłaściwej instalacji możliwe są nieodwracalne zmiany typu, charakterystyka i właściwości rozciągnięcia tkaniny. Jednak w większości przypadków je wybierają, nawet zgadzając się na wykonanie wielu twardych ograniczeń, np. użycie lamp odlewanych, wyłącznie stemplowanych. I wybierają takie lampy, ponieważ punkt punktu światła może zmienić zwykły spadek cieni w pomieszczeniu i stworzyć interesującą ekspozycję oświetlenia. Pierścienie termiczne z oczu są ukryte po stronie lampy. Jakie są lampy Smeali? Lampy napowietrzne mogą mieć zwykłe lampy żarowe, fluorescencję, LED i halogen. Głównymi lampami do sufitu rozciągającego to MR16 z lampą halogenową i R63 z zwykłą lampą żarową. Lampy fluorescencyjne ratujące energię rzadko są stosowane z rozciągającymi sufitami, ponieważ żarówki tego gatunku mają duże rozmiary. W związku z tym lampa z lampą fluorescencyjną przy przymocowaniu lampy do sufitu rozciągającego jest konieczna znaczna odległość między zasadą a sufitem rozciągającym. Całkiem interesujące rozwiązanie do rozciągającego sufitu jest zbudowane lampy z żarówkami LED. Nie można ich jednak używać jako głównego oświetlenia roboczego ze względu na ograniczoną moc, ale ozdobne podświetlenie będzie bardzo mile widziane. Oprócz tradycyjnych lamp możesz dokonać wyboru na korzyść taśmy LED, która jest zwyczajowo instalowana za płótnem. Jest w stanie stworzyć miękkie oświetlenie niektórych stref funkcjonalnych pokoju, na przykład wzdłuż obwodu pokoju lub w innej części. Wymagania dotyczące reflektorów: nie można wbudować żadnej lampy w suficie rozciągającym, niezależnie od pragnienia właściciela. Zbudowane lampy na rozciąganie sufitu muszą spełniać określone wymagania techniczne. Wygląd zewnętrzny: przede wszystkim lampy do tkaniny rozciągającej powinny być okrągłe. Ponadto dotyczy to większego otworu lądowania, który jest wymagany do instalacji w suficie rozciągającym lampy. Często zdarza się, że kwadratowy węzeł lądujący ma kwadratowy lub inny kształt lampy. Podobne światło reflektorów jest również odpowiednie. Przypadek każdej lampy musi mieć kołnierz lądowania od wewnątrz. Zwróć uwagę, wybierając lampę, na różnicę między wewnętrznymi i zewnętrznymi średnicami jej ciała. Ten wskaźnik powinien wynosić co najmniej 10 mm. Jest to konieczne, aby lampa zainstalowana w płótnie na płótnie pokrywa pierścień izolator termosklejony do sufitu. W przeciwnym razie pierścień ochronny wystawia poza lampę i będzie zauważalnie nagie. Pożądane jest, aby cebulki zbudowanych lampy były pokryte specjalną farbą oporną na światło, aby wyeliminować penetrację światła nad sufitem. Jeśli używasz innych lamp w lampach, sufit rozciągający może świecić, a wokół lampy powstanie mała lekka otoczka. Moc. Wybierając lampy do sufitu rozciągającego, pamiętaj, aby wziąć pod uwagę ograniczenia mocy lampy lamp i ograniczeń związanych z odległością między powierzchnią sufitu rozciągającego a lampami, ponieważ PVC film po podgrzaniu ponad 60 stopni można zdeformować lub stopić. Dlatego zaleca się instalację podwójnych termokorów, aby wykluczyć ryzyko uszkodzenia tkaniny rozciągającej z silnego ogrzewania w miejscu, w którym lampa jest z nim kontaktowa. Wybierz lampy zanieczyszczenia, którego moc jest mniejsza niż 60 W lub lampy halogenowe o mocy nie ponad 35 W. Dzięki dodatkowej izolacji termicznej możesz użyć mocniejszych lamp w centrum uwagi. Jeśli lampy napowietrzne mają zewnętrzną część daleko poza poziomem sufitu, w którym znajduje się silna lampa, można zaniedbać ograniczenia mocy. W niektórych przypadkach stanowią one nie więcej niż 70 W. Alternatywną opcją jest żarówka ratująca energię, która prawie się nie nagrzewa. Montowanie odległość od powierzchni podstawowej do tkaniny rozciągającej z wewnętrznym umieszczaniem lamp zajmuje 6 do 7 cm dla lamp halogenowych i 9 do 12 cm dla żarówek. Odległość od lampy napowietrznej do powierzchni tkaniny rozciągającej powinna wynosić co najmniej 15 cm.
ale lepiej, jeśli wskaźnik ten osiągnie 20 do 40 cm. Kontakt sufitu kadłuba i reflektor jest nie do przyjęcia, aby uniknąć nalewania płótna. Na zdjęciu sufitów rozciągających widać szczelinę między płótnie a bokiem lampy. Z drugiej strony maksymalna średnica otworu, który można wyciąć do instalacji lampy w suficie rozciągającym, wynosi 15 cm. Zaleca się zainstalowanie w pomieszczeniu, w którym istnieje taki rodzaj lamp. Ściemniacze są regulatorami jasności światła. Wybierając reflektory do instalacji w łazience, kuchni i pomieszczeniu z basenem, zaleca się przyjmowanie specjalnych lamp z ochroną pyłu i wilgoci. Takie produkty zwykle mają etykietę IP65 na opakowaniu, jeśli producent używa europejskich standardów do oznaczania sprzętu oświetleniowego. Galwaniczne żarówki w reflektorach mogą wynosić 220 V lub 12 V. Tylko w przypadku tego ostatniego musisz użyć transformatora, którego moc jest większa niż całkowita moc podłączonych lamp. Każda lampa jest najlepiej podłączona, od położenia kolejnego działania, do transformatora przy 60 W. Obliczanie liczby lamp wskazane jest kupowanie lamp tego samego typu dla każdego rodzaju oświetlenia. Podczas instalowania lamp na płótnie napięcia pamiętaj, że światło z lampy spada, oświetlając obszar około 1,5 do 2 metrów kwadratowych. Dlatego liczba lamp należy poprawnie obliczyć. W oparciu o praktykę zaleca się zainstalowanie jednej lampy na 1,5 do 2 metrach kwadratowych pokoju. Należy zauważyć, że struktura sufitowa nie zaleca się przesyconego lampami wbudowanymi. Wiele zbudowanych lampy jest w stanie zniszczyć cały projekt podstawy i wprowadzić nieatrakcyjność na powierzchnię sufitu, a także wywołuje wygląd wad na płótnie. Aby podkreślić jasną konstrukcję sufitu, lampy tańczące używają go do kadrowania. Z nich przepływy światła są skierowane w różnych kierunkach, tańcząc jednocześnie. Oznaczenie sufitu wcześniej, nawet przed przymocowaniem sufitu rozciągającego, musisz zdecydować, jak umieścić lampy na powierzchni. Jest to szczególnie prawdziwe, gdy planowane jest stworzenie sufitu o kilku poziomach. Wybierz każdy poziom odpowiednio w osobny obwód oświetleniowy i źródła światła. Tak więc weźmiemy odległość między lampami 1 metra, usunięcie ze ścian o około 60 cm. Lampy muszą być dystrybuowane tak, aby miejsca instalacyjne nie musiały być instalowane na zainstalowanych bagietach i wytrzymać odległość 25 do 30 mm.
od krawędzi otworu do lampy punktowej do najbliższej bagietki. Gdy lampy znajdują się na suficie rozciągającym, weź również pod uwagę obecność i umieszczenie żyrandola na suficie. Przy jednoczesnym użyciu można przenieść na boki lub zbudowane lampy. Podziel kontury oświetlenia różnych stref funkcjonalnych. Instalacja regulowanych stojaków. Oczywiście sufit rozciągania nie jest w stanie wytrzymać takiego obciążenia jak urządzenia oświetleniowe. Dzięki temu wstępny krok podczas instalacji reflektorów jest instalowany przez elementy instalacyjne i specjalne regulowane stojaki, ze względu na które instrumenty są naprawione. Stojak składa się z dwa przewodników i specjalnego pierścienia o średnicy wewnętrznej, która odpowiada średnicy sadzenia lampy punktowej. Przewodniki zapewniają możliwość dostosowania takiego pierścienia wysokości. Wykonując wskazaną procedurę, konieczne jest zapewnienie takiego umieszczenia osadzonego, aby ich ciało nie zakłócać późniejszej instalacji tkaniny rozciągającej. Częściej regulowane stojaki są przymocowane do podstawowej podstawy za pomocą śrub i kołków. Lampa, która jest włożona do otworu sufitu rozciągającego, znajduje się na stojaku, który jest przymocowany do sufitu głównego. Instalacja reflektorów. Następnie musisz wykonywać prace elektryczne, które polegają na ułożeniu kabla do miejsca instalacji każdego urządzenia. Po serii prac przygotowawczych i instalacji sufitu rozciągającego musisz rozpocząć instalację lamp w suficie rozciągającym do ostatniej części. W tym celu należy naprawić, przykleić okrągły profil bezpośrednio na tkaninę w miejscach umieszczania elementów złącznych, które jest zaprojektowane do instalowania lamp. Przed przymocowaniem lamp musisz wyciąć otwory na płótnie na przyszłą lampę wzdłuż wewnętrznego konturu okrągłego profilu. Otwory w filmie PVC należy dokładnie wyciąć, aby uniknąć wad na płótnie podczas instalacji. Następnie, używając śrub regulacyjnych, musisz umieścić elementy łączniki z materiałem sufitu, usunąć przewody elektryczne przez uzyskane otwory i podłączyć urządzenia. W projekcie lampy znajduje się pierścień izolacyjnych termicznych, który należy umieścić na obudowie przed instalacją. Konieczne jest regulowanie ogrzewania materiału napięcia sufitu i oddzielenia lampy od powierzchni materiału. Podczas instalowania folii PVC na powierzchni sufitu przeciągnij okablowanie do otworów, aby lampy na suficie były równomierne. Po ich zainstalowaniu musisz wykonać procedurę regulacji lamp.
Możesz wkręcić żarówkę do wszystkich lamp i sprawdzić sufit rozciągający pod kątem poprawności oświetlenia. Dzięki kompetentnie ułożonym światłom oświetlenia nie wymiotuje oczu, ale potężne. Jeśli sufit rozciągający ma duży obszar, a następnie poprawić działanie systemu oświetleniowego, możesz zainstalować transformator zaprojektowany w celu oszczędzania energii elektrycznej i możliwości instalowania lamp o niskiej mocy o niskim zużyciu prądu. Instalacja żyrandola na rozciągającym suficie. Najpopularniejszym rodzajem mocowania żyrandola na rozciągającym suficie jest użycie haka sufitowego. Ten łącznik jest tworzony w następujący sposób. W betonowym suficie musisz naprawić specjalny hak i sprawdzić niezawodność jego mocowania za pomocą lokalu specjalnego ładunku. Następnie musisz wykonać okablowanie, zainstalować sufit rozciągający, wyciąć otwór w nim na środku haka i przyklej specjalny pierścień termiczny. Głównym uchwytem dla tkaniny rozciągającej jest standardowy pasek sufitowy. Aby to zrobić, zaznacz środek instalacji żyrandola, wyciągnij specjalną nitkę, która zostanie przymocowana do profilu za pomocą taśmy oszklenia. Następnie zmierz kubek żyrandola i długość mocowania sufitowego i zobacz belkę. Belka powinna być trochę więcej niż filiżanka urządzenia oświetleniowego, aby żyrandol się nie zataczał. Następnie zmierz odległość od podstawy do koronki i ustaw belkę dokładnie wzdłuż gwintu. Przygotuj okablowanie i zainstaluj sufit rozciągający. Wytnij otwór w środku i przyklej termopierścień. Na środku przymocuj mocowanie sufitowe do wiązki i zainstaluj żyrandol. Jeśli konieczne jest przymocowanie dużych żyrandoli, użyj takiego mocowania jako łącznika krzyżowego. Takie uchwyty są rejestrowane głównie dla żyrandoli w postaci płaskiej, kwadratowej lub dużej płyty, równoległej lub owalnej, które ściśle pasują do sufitu rozciągającego. Zainstaluj te połączenia w następujący sposób. Wszyscy wykonują się w taki sam sposób, jak podczas instalowania tradycyjnych elementów złącznych sufitowych. Tylko ty musisz przymocować do wiązki sklejki, która ma powierzchnię nieco większą podstawę płyty żyrandola lub przymocować sklejkę do specjalnych zawiesin. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, razy 11.01, 2014 anonimowy sama instalacja, nifiga nie jest widoczna, chodziło o strzelanie, powiedz mi, jak to naprawić 31.12, 2014 anonimowy powiedz mi, jak naprawić krzywe lampy w suficie rozciągającym? Nie został wyraźnie zainstalowany w linii prostej. Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, Nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, razy 11.01, 2014 anonimowy sama instalacja, nifiga nie jest widoczna, chodziło o strzelanie powiedz mi, jak to naprawić 31.12, 2014 anonimowy powiedz mi, jak naprawić krzywe lampy w suficie rozciągającym? Nie został wyraźnie zainstalowany w linii prostej. Sama instalacja, nifiga nie jest widoczna, chodziło o strzelanie powiedz mi, jak naprawić krzywe lampy w suficie rozciągającym? Nie został wyraźnie zainstalowany w linii prostej. Informacje kontaktowe reklama na stronie internetowej zostań autorem i zarabiaj portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.